Dzisiaj bestseller z firmy Noack Rosen, róża okrywowa Balou. Mnie podoba się z kilku powodów. Pierwszy, oczywisty, to to, że jest niebywale zdrową rośliną. Ja uwielbiam takie rośliny. Jest fajna, kompaktowa. Zróbcie, zwróćcie uwagę, jaki ma fajny kształt. Uwielbiam taki kształt, który może być z, y, świetnie wykorzystany w donicy, może być świetnie wykorzystany na rabacie, w szpalerze, gdzieś przy chodniku. Super to wygląda. Na dodatek mamy przepiękne, zobaczcie, gęsto upakowane, drobniutkie kwiaty o jasno-czerwonym kolorze. Tutaj kamera troszeczkę przekłamuje i wydaje się, że te brzegi płatków tak różowieją. W rzeczywistości tak nie jest. Yy, owszem, jest lekkie jaśnienie tego płatka, ale nie sprawia to wrażenia różowego. Świetna odmiana. Takiej róży w zasadzie innej nie ma, która by tak fajnie się zachowywała jak Balou.